Witajcie moi mili w kolejnym odcinku w Świecie z Klocków. Ja jestem Markos i dzisiaj przedstawię Wam trzy zestawy z książeczek LEGO Księżniczka. Będziemy mieć też również Polybag, maszynę do popcornu i pewien malutki zestawik, który wyhaczyłem gdzieś po taniości na pewnym popularnym serwisie sprzedażowym. Na pierwszy ogień idzie wózek z popcornem o numerze 30364 4. Zawiera on aż 43 elementy, a w środku znajdziemy minifigurkę, trzy popcorny, z czego jeden jest w opakowaniu, no i oczywiście nic innego jak maszynę do robienia popcornów. Zauważcie, że z tyłu jest taka wystająca czarna płyteczka, uderzając leciutko w nią, kukurydza, która znajduje się w środku maszyny, podskakuje i jest to taka właśnie funkcja bawialna. Jest to malutki, uroczy zestaw uzupełniający już to, co mamy, czyli powiedzmy nasze miasta, makiety i tym podobne. Minifigurka posiada nadruk na torsie, czyli taką koszulę w kratę. Opakowanie, w którym trzymamy popcorn, również posiada swój nadruk. Szyby, które widzimy w wózku, one są otwierane. No niestety zapomniałem zaprezentować je już na nagraniu, więc o tym wspominam właśnie teraz. Jeden z dodatków do książki LEGO Księżniczka jest właśnie taka huśtaweczka z dwoma zajączkami, królikami. Huśtaweczka jest oczywiście ruchoma. Na huśtaweczce mamy również jakieś serduszko kryształowe, mamy jeszcze tam gdzieś z tyłu umowny, powiedzmy jakiś kwiat, czy to też krzew, no nie wiem, jakieś drzewko z kwiatuszkami. Nieduża konstrukcja, ale gdzieś tam do rozbudowy naszych makiet jak najbardziej polecam. Kolejny zestawik również jest z LEGO Disney Księżniczka, z książeczki. I jest to jakiś zameczek bodajże z misiem, ciekawym zegarem z nadrukiem, z jakimś serkiem. Obok mamy również też dynię, jakąś chorągiewkę. Wydaje mi się, że zestawik jest dużo lepszy niż ten poprzedni. Jakoś tak bardziej, bardziej uroczy. Kolejny zestaw jest z Małej Syrenki i dostajemy tutaj Sebastiana, czyli tego homara w jakiejś ciekawej różowej muszli. Mamy też jakiś wodorost, spójrzcie również na tą żółtą gwiazdkę, kawałek jakiejś wody, listek z drugiej strony. Ale spójrzcie, jeśli otworzymy tą muszlę, co tam w środku znajdziemy? Jakiś skarb. Znowuż dostajemy te takie błękitne serduszko, jakby jakiś diamencik. Jest to całkiem swoją drogą jest to całkiem fajna konstrukcja, którą na pewno gdzieś wykorzystam. No i kolejny zestawik, który właśnie zakupiłem na słynnym aukcyjnym serwisie. To taka ścianka, taka obskurna troszkę. Mamy też jakiś tutaj rodzaj paliwa, jakieś narzędzia, jakieś tam jeszcze dwie mniejsze butle i wykorzystam ją do pewnej budowli, którą już za niedługo zobaczycie.
No i tak to wygląda. Nie chciałem robić jakichś kilku krótkich odcinków 30-20 sekundowych, dlatego wolałem zrobić jeden zbiorczy odcineczek. Jak Wam w ogóle się podobają takie mini zestawiki, jak Wy się na to zaopatrujecie, zostawcie oczywiście komentarz niżej. Ja chętnie sobie poczytam te komentarze. Pamiętajcie również o łapce w górę i subskrypcji obowiązkowo z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. Na ten moment to wszystko i zapraszam Was właśnie do przyszłych odcinków. Cześć!